W imieniu strażaków Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Gliwicach dziękujemy Centralnej Szkole Państwowej Straży Pożarnej w Częstochowie za nominację do udziału w challenge'u w celu pomocy małemu Wojtusiowi. Przystępujemy do zadania. Do podporu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Powstań. Zadanie wykonane. Do challenge'u nominujemy Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej w Bielsku Białej, Bytomiu oraz Ochotniczą Straż Pożarną w Przyszowicach. Dzięki.